Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Rafał Józefiak z blogu rafaljozefiak.pl. Jest sobotnie popołudnie, właśnie skończyłem trening 11-kilometrowy. Większość osób w sobotę aktywnie spędza czas przy piwie. Właśnie związane jest pewne wydarzenie na Facebooku, gdzie przez jedną minutę masz wypić chyba bodajże jedno piwo, nie jestem pewny dokładnie. No i czy uważasz to za aktywne, zdrowe? Sam sobie to wytłumacz, z całym szacunkiem dla tej grupy. Ja też lubię się napić piwa od czasu do czasu. Ale ja promuję zdrowy tryb życia. Trafiłem w sieci na następne nagranie, gdzie pewna dziewczyna, młoda dziewczyna wyzywa nas do biegania, gdzie prawdziwe wyzwanie to bieganie. I ja też tak uważam. To wydarzenie polega na tym, że przez jedną minutę biegniesz i nagrywasz swój wyczyn kamerą wideo w telefonie czy gdziekolwiek, w czym masz możliwość. I tak jak wspominałem, przez jedną minutę, nie zatrzymując się. Następnie musisz wyzwać do 5 innych osób do tego biegu, żeby przekazały tą informację dalej. Ja wyzywam takie osoby jak Bartosz Śmichura, Michał Hanusek, mojego dobrego przyjaciela z byłego teamu RR, jest to Tomasz Damian, wyzywam Cię. Jeszcze jedną osobę chciałem wytypować, ale... O, Jan Paweł Tomaszewski, Ciebie też wyzywam. Także, no coż tu dłużej dodać. Rozgrzałem się, jedenastka pękła, także biorę się za bieganie. I się jedzie. Dobra, lecimy.
Tak, minuta pękła. Już sobie przypomniałem, kogo jeszcze nie wyzwałem. Durka, Rafał, ciebie też wyzywam. Także 4 osoby wytypowane. Proszę tą informację przekazać następnym. To nie jest żaden taki dziwny łańcuszek. Jest to na zdrowie. Także promujcie bieganie. To jest coś pięknego. Także no co ja będę tutaj dużo gadał. Pozdrawiam, cześć, do usłyszenia.